Witam Was ciepło i serdecznie. Tarot wieczorową porą? Czemu nie? To takie czytania krótkie, malutkie, które mają przynieść jakąś myśl, może przesłanie, może ostrzeżenie. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie. Dzisiaj, czyli w dzień przesilenia zimowego, w momencie, kiedy tej ciemnocie, ciemności mówimy do widzenia, a otwieramy się na jasność, <laughs> jasność słońca, miłość, otwartość, sukces. Różnie to można interpretować. Ja tak właśnie do tego podchodzę i otwieram się właśnie na to, co najpiękniejsze, bo to, co najpiękniejsze, jest właśnie przede mną, czego i Wam serdecznie życzę. No i w związku z tym zobaczmy takie małe, krótkie czytaneczko dla nas na to przesilenie. Moment, kiedy w Twoim życiu działo się mnóstwo trudnych rzeczy, kiedy trzeba było walczyć o swoje, kiedy daliście się również uwikłać w te wszystkie awanturki o złote kalesony, to już odchodzi, tak jak ciemność odchodzi, tak jak te niskie wibracje, wszystkie związane z tymi walkami na łokcie, to wszystko jest już poza. Wygraliście, wygraliśmy. Daliśmy z siebie na tyle dużo, żeby być ponad, żeby przejść nad tym po prostu do porządku dziennego. I, i na co się otwieramy? Na miłość, na uczucie, na serce. Tutaj przesłanie z tych trzech kart jest jasne. Nie daj się uwikłać w przeróżnego rodzaju konkurencję, czegokolwiek by ona nie, nie dotyczyła, bądź ponad to, a kieruj się w swoim życiem po prostu sercem. Nawet jeżeli miałoby to czasami wyglądać, że jesteś osobą naiwną, że dasz się może kierować, bo łatwo cię podejść, kiedy jesteś taką uczuciową osobą, to pomimo tego jednak miłość, serce zwycięży. Nawet w trudnych sytuacjach będziecie umieli wyjść, znaleźć dla siebie rozwiązanie, kiedy na chwilę się zatrzymacie, i pozwolicie sercu przemówić. Ono wybierze najlepszą ścieżkę, najlepszy wybór, najlepszą możliwość z możliwych dla Was, dla nas, dla nas wszystkich. Bo w momencie, kiedy to serce właśnie, a tak naprawdę to dusza wybiera, podejmuje te życiowe albo chociaż te małe, takie normalne, codzienne decyzje, to wówczas nie może nam się stać krzywda. Wówczas, jeżeli nam jest dobrze, to również wszystkim naokoło również, również, również dobrze być musi. To jest taki trzepot skrzydeł, który gdzieś tam w momencie, kiedy motyl macha skrzydełkami w Japonii, odczuwany jest w Stanach Zjednoczonych. Leci przez cały świat, a wszyscy to z ulgą i z radością przyjmują, nie wiedząc, że ten powiew to jest właśnie coś takiego. Brzmi to może trochę banalnie i tak irracjonalnie, ale kierujmy się sercem, nie dajmy się temu mrokowi po prostu pochłonąć. Tak. I tyle. Trzymajcie się. Kocham Was jak stąd do wieczności. No i cóż, ze słońcem, ze światłem raźniej. Do następnego.